Siemanko, siemanko moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak już widzieliście na przebitkach, e, kawusia gotowa. Zaczynamy ten dzień e, razem. E, ja już przygotowana, słuchajcie, mała przekąseczka, e, jabłuszka i oprócz tego mm, już butelka wody jedna. E, jak mi się ją uda wypić, to będę bardzo szczęśliwa, choć e, potrzebuję troszkę więcej. Jak już na którymś wspomniałam w vlogu, jestem na diecie. Efekty są jak dla mnie zadowalające. Zeszło mi, nie chwaląc się skromnie, już pięć, ponad pięć kilogramów, więc jestem zadowolona. A na sobie mam ten sweterek, który przywiozłam z Polski. Może Wam się zaprezentuję. Efektowne kubuciaczki nie są, bo to są te czerwone takie, wiecie, do latania po domu, ale proszę, tak się prezentuje moja figurka. No, jak dla mnie niczego sobie, ale jak to mówią, rzecz gustu. W ostatnim vlogu pokazywałam Wam, co przywiozłam z Polski, ale zapomniałam chyba, jak się nie mylę, pokazać Wam jeszcze coś. Kupiłam taką spódnicę, ona jest taka dłuższa, zakładana tu, jak widać, jedna strona na drugą, taki rozpierdaczek i tutaj mamy takie plastikowe kółeczko. Powiem, że mi akurat te kółeczko się zbytnio nie podoba, że je tak widać i chyba je wezmę tak tutaj, załapię niteczką, żeby nie było tego plastyku widać. Mm, kupiłam ją, Boże, żeby nie skłamać, w New Yorkerze. No, nie pamiętam, ile ona dokładnie kosztowała. To takie niby len, nie len, takie oszukane. Mi się zdaje, że zmieszane z wiskozą. Czekajcie, będzie tutaj skład, czy nie będzie? A, nawet jest cena. Um, Tu jest szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć euro, niby jest w złotówkach osiemdziesiąt cztery, ale ja za nią tyle nie dam, bo ona mi się zdaje była po przecenie. E, tak, z domieszką wiskozy, więc um, taka na lato, słuchajcie, i do klapeczek, i do e, białych trampeczek, e, co kto lubi, żeby było wygodnie. Więc to przywiozłam z Polski i zapomniałam Wam pokazać, że również przywiozłam sobie takie buciki z tego ryneczku, na którym byłam. Takie nie wiadomo co. Niektórym może się to nie podobać, ale mi się spodobało, że takie nieoczywiste. Nawet fajnie leżą na stópce. Może później Wam pokażę, jak założę. E, niby nic, a zawsze coś. Kosztowało czterdzieści pięć złotych, więc uważam, że cena jest ok. Jeśli już jestem e, przy zakupach, byłam <clears throat> dzisiaj już w Aldim. E, kupiłam dla pana męża za niecałe sześć euro e, takie trampki do latania, żebym miała na, na zmianę, żebym e, wcisnęła moje na nogi, jak będę prać inne. Chusteczki w takie e, truskaweczki i e, wzięłam mu, żeby miał po domu spodenki, niecałe pięć euro, takie zwykłe dzianinowe, jak ja to mówię, dresówka, no ale po domu też trzeba w czymś latać. I sobie wzięłam mm, taką sukieneczkę, niby len, niby nie len. Zaraz może wstanę, będzie lepiej widać. Um, o, to jest też wiskoza z domieszką e, lnu, dłuższy rękawek z takimi falbana, falbankami. E, no, też, żeby wyskoczyć szybko e, na zakupy, do pracy, co kto woli. E, może nie do kościoła, jak to niektórzy by powiedzieli, ale e, takie też są potrzebne. Co będę dzisiaj e, robiła? Jakie mam plany? Plany mam ogarnąć ten kącik e, z kwiatami. A dlaczego?
No, kupiłam worek z ziemią i znowu pojawiły się w tym roku również takie insekciki, meszki. Troszkę większe niż na tym poprzednim mieszkaniu. Aż byłam w szoku, jak dzisiaj, wczoraj, Boże, dzisiaj. Wczoraj wieczorem zobaczyłam, zapaliłam światło, rozmawiałam sobie z siostrą i w którymś momencie mówię, dobra, zakończamy rozmowę, chcę przyjść do tego kąciku, kącika, e, zgasić tą lampę. Ja patrzę na e, ścianę, na sufit, a tam jest rój. Pokażę Wam e, na przebitkach bez e, mojego głosu, tylko podkład muzyczny, bo tam leciały, słuchajcie, takie niecenzuralne słowa, że mm, no raczej tego filmu nie mogłabym puścić. Więc ogarnę e, ten kącik, a co z tymi kwiatami zrobię? Nie będę przesadzać, no bo nie ma sensu, nie wiadomo co jest w tej ziemi znowu. Postanowiłam zrobić tak jak poprzednim razem, zalać czosnek gorącą wodą, bardzo dużą ilością wody i zobaczymy, czy to podziała. Pomieszałam coś. Słuchajcie, zaleję czosnek, ale nie może aż taką gorącą wodą, ale żeby tego czosnku było bardzo dużo. Będzie może troszkę nieprzyjemny zapach, ale mam to w czterech literach. Ważne, żeby zadziałało, bo tyle, co mam już tutaj kwiatków, nie zamierzam tego wywalać, bo nie ma gwarancji, czy w nowej doniczce z nowym kwiatkiem nie będą jakieś insekty, czy będę przesadzać i znowu coś się wydarzy. Następny raz, jeśli będę przesadzała kwiaty, postanowiłam wziąć tą ziemię z tego worka do piekarnika na stale, starej, Boże się, już język mi plącze, na starej blaszce, na dwieście stopni, może trochę więcej, w, przepalę to, czy to coś pomoże, czy straci ta ziemia jakieś tam swoje właściwości. Nie wiem, nie interesuje mnie. E, ważne, żebym tego dziadostwa latającego nie miała. A więc biorę się za robotę. E, pranie już jest e, włączone. Ja nie wiem, jeśli chodzi o te pranie, czy Wy też tak macie? No, u mnie dwie osoby, a piorę, piorę i jeszcze raz piorę. W pokoju gościnnym jest dosłownie sterta tego prania. E, jeszcze nie poprasowane, nie poskładane. E, taki to jest mój pokój wstydu. W sumie to tylko na tym łóżku tak porozwalane jest, no ale bywa. Mam nadzieję, że każda z Was też ma taki kącik wstydu, nie tylko ja. A więc zapraszam na tego vloga.
Słuchajcie, pogoda dziś nie dopisuje, brzydko jest, ale miałam szczęście w nieszczęściu.
Eee, są te diplademie i takie duże. W tamtym roku płaciłam siedemnaście euro, a w tym roku kosztują dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No trudno, wszystko do góry idzie, ale wiem, że będą pięknie rosły, więc biorę dwie. A te, co mi się zmarnowały, posasadzę w jedną doniczkę, złączę tymi stronami, co takie przyschnięte są i też będzie ok. Dobra, lecę zobaczyć, co jeszcze tutaj mają. Dobrze, słuchajcie, będę robić moją miksturkę. Kupiłam czosneczek, więc zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Znaczy, co wyjdzie, to ja wiem. Będziemy walczyć z tym robactwem na wszelkie, wszelkie sposoby. A nóż widelec się uda. No, ten nóż to też taki, widzę, jakby chciał, a nie mógł. No ale w sumie nie wiem, czemu obieram. Przecież mogłabym to z tymi skorupkami wziąć. Tylko tak poprzekrajam.
Ważne, żeby szybciej puściło tam troszkę te właściwości. Zaszkodzić nie zaszkodzi, moim zdaniem czosnek, wiecie, sama natura, ale trzeba jakoś sobie radzić z tym wszystkim. Mam nadzieję, że u Was jest pogoda ładna, bo tutaj jest w kratkę. Jak już myślę, że słoneczko zostanie, że wyjdę na dwór, coś porobię, no to niestety zaraz chmurzyska nadejdą i się nic nie chce na dworzu robić. Choć przyznam szczerze, nie jest zimno, ale nie wiem jak wy, jak jest słoneczko, to od razu jest jakaś taka inna werwa do pracy. Nie wiem. O Jezus, jeszcze mi się tutaj przewróci. Dobra, dokończam <clears throat> obieranie. Zaraz wstawię wodę, niech się zagotuje i robimy miksturkę. Dobra, ja już zalałam wodą. E, teraz tylko czekać, żeby to ostygło. E, no i będziemy działali. E, I trzymajcie kciuki, żeby się udało. Słuchajcie, ja te diplademie postawiłam teraz przy tej doniczce. Zobaczcie, jakie one są wielkie. Tutaj jak je wsadzę, to one będą prawie w wysokości tego okna. Samochód jedzie. Przepraszam bardzo. No i e, jak widać, kupiłam również cztery lawendy. Posadzę je chyba między te, mm, jak to się nazywa, hortensje bukietowe, które zamówiłam. To już pokażę Wam innym razem, gdzie one będą. No tu czeka mnie robota. Znowu zielsko wyrosło, więc trzeba powyrywać i psiknąć um, tym moim Roundupikiem. Dobra, dzisiaj raczej się za te diplademię nie będę brała, ale muszę je podlać. O Jezu, zawsze coś. Ja już tutaj ustawiłam sobie te swoje kwiatuszki, poprzecierałam. Um, jak już kiedyś wspominałam, chcę ta, tą rurę tam e, na razie zakryć kwiatkami. Jeszcze e, z dwa jakieś mniejsze postawię tutaj może e, na podłodze.
Na ten moment musi zostać tak, jak jest. Wiem, że te żółte karteczki, te lepy takie nie wyglądają za specjalnie, no ale niestety muszą tu być. Nie wiem, nie znam się na monsterach, bo to są moje pierwsze, ale ta jakoś tak długo potrzebuje, żeby miała takie te przecięcia. Może ktoś z Was się na tym zna, to mi powie, czy to jest normalne. Tam widzę jakiś żółty się robi, ale na razie go jeszcze nie obcięłam. Z tego kwiatka jestem naprawdę zadowolona. Mm, potrzebuje on, no nie powiem, że sporo tej wody, ale yy, gdy jest troszkę jej za mało, delikatnie te listki się robią takie ochlapnięte, tak jakby troszkę opadały na dół, więc od razu wiem, co się dzieje. Kiedyś dostałam od pana sąsiada, specjalnie poprosiłam o tego, żebym miała już, wiecie, tych odnóżek, bo chcę nowe nasadzić. W sumie nie przepadam za tym kwiatkiem, no ale jak jest młody, to fajnie wygląda. Chciałam do tych takich tych głów obciętych um, na parapet, ale to jest za szybko się rozrasta, a tam jest taka minimalistyczna dziura na tą doniczkę, także to będzie mm, za szybko rosło. Dobra, ogarniam ten bałagan. Słuchajcie, dzisiaj taki dzień roślinny, yy, bym powiedziała. Yy, ten kącik już ogarnęłam, miksturkę, jak już widzieliście, zrobiłam, a przyszedł yy, kurier, to znaczy yy, nie tyle co do mnie przyszedł ten kurier, tylko co do sąsiadki. W tym momencie, jak byłam na zakupach, yy, to przyszła paczka. Zamówiłam tutaj yy, sobie dwa takie ogóreczki, bo te, co miałam w tej swojej skrzyneczce w ogrodzie, no niestety podczas pobytu w Polsce mi zmarzły, mimo że były przykryte fizeliną, no nie przetrwały próby czasu. Tu zainwestowałam, zapłaciłam troszkę więcej, ale to nic, mówię, no trudno, a nóż widelec. Mm, sąsiadka mi poleciła tą firmę, była z niej zadowolona, brała już z niej e, truskawki, nie truskawki, mówiła, że bardzo dobrze się przyjmowały. Powiem tak, czy więcej zapłacone, czy mniej zapłacone, jak mają się przyjąć, to się przyjmą, jak się nie przyjmą, to się nie przyjmą. Nawet widzę, że tutaj ma jeden, nie wiem, czy to będzie przez ten plastyk widać, kwiatuszek. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I oprócz tego wzięłam, to był taki zestawik, pomidorki koktajlowe, bo również mi tam zmarzły. Miałam dwa, a tu był w zestawie e, e, trzy roślinki. Dzisiaj chyba raczej już ich wsadzać nie będę. Zobaczę jeszcze, jak to wyjdzie, e, ale mam jeszcze takich innych obowiązków, wiecie jak to w domu, kobieta, obiad i te sprawy. Zawsze jakąś pracę sobie znajdę, ale powiem szczerze, że jestem zadowolona z zabezpieczenia. Przyszło to w kartonie z naklejką uwaga szkło, więc mam nadzieję, że panowie kurierzy no, obchodzili się z tym jak z jajkiem. Zresztą sami wiecie, jak to jest. No, mam nadzieję, że było wszystko ok, przynajmniej tutaj nic nie widać, żeby się coś działo. No i tak, diplademi, jak już widzieliście, kupiłam. Jak już wspomniałam, chyba przesadziłam troszkę z wielkością, gdzie je e, posadzę, czy przed domem, czy za domem na tym pięknym tarasie. Nie wiem, zobaczymy. Będę się już z Wami żegnała. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się spodobał. Dziękuję również tym osobom, które zasubskrybowały mój kanał, a te osoby, które jeszcze tego nie zrobiły, bardzo proszę, to zróbcie. Będziecie mieli powiadomienia o najnowszych filmach. Was to nie kosztuje, a mi się zrobi bardzo cieplutko na serduszku, więc mile widziane kliknięcie, subskrybuj. I tym oto akcencikiem będę się z Wami żegnała. Widzimy się w przyszłym vlogu. Do zobaczenia. Cześć.